Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dwa projekty ustaw. Projekt przygotowany przez grupę posłów, których reprezentuje pan poseł Marek Sawicki, i projekt rządowy podpisany przez premiera Donalda Tuska zmierzają w jednym kierunku. Zmierzają w kierunku takim, aby nie pytając o zdanie rolników, nie uzyskując ani jednej opinii jakiejkolwiek organizacji rolniczej, wprowadzać zmiany, które działają w interesie banków, realizują wnioski lobby bankowego. Podczas prac nad tym projektem kilkukrotnie pytaliśmy przedstawicieli rządu, przedstawicieli wnioskodawców o to, dlaczego takich konsultacji nie było. Dlaczego nie spróbowano spytać o zdanie rolników, ale też ocenić skutki proponowanych zmian. A pamiętać trzeba, że zdecydowana większość rolników w Polsce, gospodarstw rolnych, to są gospodarstwa małe i średnie, nie posiadające służb finansowych, biur prawnych, które są w stanie przeanalizować umowy, czy to pożyczek zawieranych na zasadach lombardowych, na zasadach pożyczek udzielanych przez różne instytucje zajmujące się tymi kwestiami, czy to pożyczek i kredytów bankowych, czy też zawieranych na podstawie kodeksu cywilnego. Dziwna to sytuacja, że pojawia się projekt rządowy, bo w przypadku projektu poselskiego wprawdzie konsultacje są niekonieczne, no ale też byłyby wskazane, że pojawia się projekt rządowy, w którym także takich opinii ze strony rolników i organizacji rolniczych nie ma. Rząd zamiast zająć się takim i konstruowaniem prawa, ale też praktyki wdrażania tego prawa, aby te rozwiązania, które wzmacniały ochronę właśnie tych małych i średnich gospodarstw, wraca do rozwiązań, w których rolnik, gdy zawiera pożyczkę na pralkę do domu, podlega takiej ochronie. Jeśli zawiera pożyczkę na zakup tony nawozów do produkcji rolnej, już tej ochronie by nie podlegał. To nie jest w porządku, ponieważ od lat mówimy o tym, że rolnicy w wielu dziedzinach życia, w wielu sytuacjach handlowych są skazani na współpracę z dużymi organizacjami, czy to w skupie produktów rolnych, czy to w zakupie różnych potrzebnych do produkcji rolnych urządzeń i środków, i są w sytuacji trudniejszej. Dlatego rząd Prawa i Sprawiedliwości wzmacniał ochronę rolników poprzez Wzmacniał ochronę poprzez wprowadzanie rozwiązań zarówno wzmocnienia w łańcuchu dostaw produktów rolnych spożywczych, jak i w przypadku zawierania różnego rodzaju produktów pożyczkowych czy kredytowych. Dlatego nie jesteśmy w stanie poprzeć tej zmiany, ponieważ nie oceniono ani skutków wprowadzonych rozwiązań, ani problemów z tego wynikających, ani tak naprawdę rzeczywistego, poza deklaracjami zawartymi w uzasadnieniach, rzeczywistego skutku dla gospodarstw rolnych. Nie może być tak, że lobby bankowe wymusza wprowadzanie tego typu rozwiązań, a jednocześnie nie jest realizowana potrzeba ochrony gospodarstw rolnych. Jeszcze raz przypomnę, że duża część gospodarstw rolnych jest tak małych, że nie jest w stanie skorzystać z profesjonalnej obsługi ani prawnej, ani specjalistycznej obsługi doradczej. Dziękuję.